Razem z Panem Jezusem wstajemy i otwieramy Słowo, żeby je czytać. To nie jest słowo przypadkowe. Jezus znalazł ten fragment z Izajasza. Tam jest Heuren. Rzeczywiście go szukał. Nie chciał czytać na chybił trafił, tylko chciał przeczytać to właśnie słowo. W takim przekonaniu, że ono opisuje jego osobę i opisuje jego misję. W tej samej mierze to słowo nas definiuje. Nas, którzy usiłujemy wchodzić w misję Pana Jezusa. Ono nas definiuje, nas opisuje, streszcza nasze powołanie. Więc wstajemy i otwieramy to słowo, żeby je czytać. Ciekawe właśnie też, że święty Łukasz użył tu takiego słowa, które można by lepiej przetłumaczyć ponownie poznać. Nie czytam po to, żeby przeczytać, jakby żeby na nowo je odkryć, na nowo zrozumieć, na nowo uświadomić je sobie, pojąć je na nowo. Właśnie dlatego, że nas opisuje tym, kim jesteśmy i do czego jesteśmy wezwani, by to czynić. Potrzebujemy tego bardzo, by ponownie przeczytać to słowo, by je ponownie pojąć, by się nim ponownie zachwycić i, i żeby je ponownie wziąć sobie głęboko do serca. O czym jest to słowo?